Cześć, mam na imię Michał. Witam na kanale Murator Ogroduje. Dziś zapraszam Was na kolejną metamorfozę. Chciałbym pokazać Wam, jak zrobić ze zwykłego ogródka miejsce tajemnicze i pełne kontrastów. Posadzimy ciekawe jesienne byliny, trawy oraz krzewy, dodamy wrzosy, zrobimy nowy trawnik. Wszystkie rośliny usytuujemy na podwyższonych rabatach.
Sponsorem odcinka jest Allegro.
Na pierwszy rzut oka mamy ogródek w kształcie prostokąta o powierzchni około sześćdziesięciu metrów kwadratowych. Jest on pokryty w całości starą darnią, która jest przerośnięta mchem, chwastami oraz różnego rodzaju pozostałościami po budowie. Chcemy to zmienić. Jeśli chodzi o plusy tego ogrodu, to mamy całkiem fajny żywopłot, który chroni nas przed spojrzeniami sąsiadów. Jeśli chodzi o minusy, no mamy dość dużą skrzynię, którą będziemy chcieli zamaskować i mamy malutki tarasik, który może nie być wystarczający. Będziemy chcieli tą strefę wypoczynkową zwiększyć. Ogródek jest oczywisty, płaski i mało zróżnicowany. Wydzielimy w nim strefy, żeby nie było tak nudno. Czas do pracy, zaczynamy. Zaczęliśmy od pierwszego etapu, czyli pozbywamy się starej darni. Użyjemy do tego małej glebogryzarki z napędem, dzięki czemu ułatwimy sobie tą pracę. Przy większych powierzchniach rekomenduję większe urządzenie. Przy dużo mniejszych możemy użyć szpadla lub wideł. Ten pierwszy etap to jest około osiem centymetrów. Na taką głębokość zagłębiają się noże glebogryzarki, dzięki czemu pozbywamy się korzeni, starej darni oraz mchu. Wychodzą nam też pozostałości po wcześniejszej budowie, czyli jakieś kamienie. Wszystko to wygrabimy, posłuży nam to jako podkład naszych podniesionych rabat. Kolejnym etapem będzie spulchnienie pozostałego gruntu, który mamy pod trawnik. Wymieszamy dzięki tej glebogryzarce tą lokalną glebę z żyznym kompostem, który przywieźliśmy, tak żeby przyszły trawnik z rolki rósł nam w optymalnych warunkach. Do użyźnienia ziemi pod trawnik możemy użyć kompostu z własnego kompostownika, możemy kupić w sklepie odpowiedni preparat kompostowy, możemy użyć obornika, możemy użyć również ziemi, którą przywieziemy wywrotką, jeśli mamy dużo większą powierzchnię ogrodu. Jeżeli gleba jest zbyt zbita, gliniasta, rekomenduję użyć piasku, tak żeby ją rozluźnić przy pomocy glebogryzarki. Jeżeli ziemia jest uboga w składniki pokarmowe, najlepiej użyć żyznej ziemi kompostowej.
Metamorfozę pomaga przeprowadzić mi moja ekipa. Jest to Leszek, Jacek oraz Kuba. Teren przygotowaliśmy, jest ziemia przygotowana, spulchniona. Następnym etapem jest wyznaczenie rabat. Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, gdzie będą trawniki, gdzie będą podniesione rabaty, gdzie będzie tarasik. Chcemy na tym wczesnym jeszcze etapie zainstalować system nawadniający, dzięki czemu nasz ogródek będzie wyglądał fajnie przez cały rok. Nie będziemy musieli pamiętać o ciągłym podlewaniu, szczególnie podczas wyjazdu na długie urlopy. Nasz system nawadniający będzie składał się z trzech sekcji. Pierwsza sekcja będzie podlewała trawniki i to będą zraszacze wynurzalne. Druga sekcja będzie podlewała rabaty w cieniu i to będzie linia kroplująca. Trzecia sekcja będzie podlewała rabaty umiejscowione na słońcu. Chodzi o to, że musimy mieć różne czasy podlewania. Rabaty na słońcu wymagają więcej wody, więc będziemy musieli poświęcić więcej czasu na ich podlanie, więc ustawimy sobie na sterowniku dłuższy czas podlewania. Rabaty w cieniu będą wymagały mniej wody, w związku z czym te czasy będą zdecydowanie krótsze. Parę praktycznych porad, jeśli chodzi o zainstalowanie systemu automatycznego nawadniania. W początkowym etapie musimy zlokalizować źródło wody i sprawdzić, jakie mamy ciśnienie oraz wydajność tego źródła. W przypadku miejskiej wody ona jest zazwyczaj czysta i to ciśnienie jest całkiem niezłe, ale trzeba pamiętać o tym, że mogą być wahania. Jeżeli bardzo dużo ludzi w okolicy korzysta z tej wody, ciśnienie może być yy, słabsze. Dlatego pamiętajcie, żeby naszego systemu zbytnio nie wyżyłować. Trzeba zostawić zapas mocy, także przyszłe wahania ciśnienia, żeby nie spowodowały, że nam przestanie instalacja działać. Pierwszym etapem jest doprowadzenie wody ze źródła do skrzynki z elektrozaworami. Drugim etapem będzie wykopanie i rozprowadzenie odpowiednich dołków, tak żebyśmy mogli przeprowadzić przewody nawadniające do sekcji trawnikowych oraz rabat. Trzecim etapem jest montaż zraszaczy oraz linii kroplujących usytuowanych wzdłuż nasadzeń. Wszystkie elementy zestawu nawadniającego kosztowały około dwa tysiące sześćset złotych.
Przygotowujemy materiał na nasze podniesione rabaty, docinamy kantówki na wymiar około trzydziestu centymetrów. Jest to wysokość naszych dwóch desek. Nasze podniesione rabaty będą na wysokość około trzydziestu centymetrów od ziemi. Dzięki czemu nasz ogródek, ta nasza mała przestrzeń zrobi się ciekawsza, być może optycznie nawet większa. Dodatkowo podniesione rabaty ułatwiają pielęgnację posadzonych w nich roślin. Pierwsza ścianka naszej donicy gotowa, czas na przymiarkę. Boczna ściana naszej donicy powstała, zrobiliśmy ją z dwóch desek, wzmacniamy ją przy pomocy ocynkowanych kotw, które wbijamy na około czterdzieści centymetrów w ziemię. Pozostałe ściany naszej donicy zostały zrobione z krawężników betonowych, które zastaliśmy w ogrodzie. Do wypełnienia naszej donicy, czy tam podniesionej rabaty, używamy ziemi zmieszanej z darnią, którą pozyskaliśmy ze starego trawnika. To nie koniec pracy z podniesionymi rabatami. W naszym ogrodzie powstaną jeszcze trzy kolejne. Podczas metamorfozy ogrodu najważniejsze jest, żeby mieć wszystko pod ręką. Ja nie biegam po sklepach, tylko robię zakupy online na Allegro. Tam znajdziecie wszystko do ogrodu, od narzędzi, przez rośliny, aż po dekoracje. Podwyższone rabaty gotowe, czas brać się za rośliny. Królem naszej rabaty będzie judaszowiec kanadyjski Eternal Flame. Jest to najdroższa roślinka w naszym ogrodzie. Koszt to około pięćset złotych.
Jest to drzewko dorastające do około czterech do sześciu metrów wysokości. Jego charakterystyczną cechą jest to, że ma przepiękne liście w barwach jesieni. Jednocześnie mamy na drzewie liście żółte, czerwone i pomarańczowe, które występują w całym okresie wegetacji. Bardzo fajną cechą tego drzewa jest również to, że kwitnie na kolor różowy i kwiaty pojawiają się na, bezpośrednio na grubych gałęziach i pędach tego drzewa. Natomiast królową naszej rabaty będzie magnolia wielkokwiatowa. Jest to niewielkie drzewko dorastające do około trzech do czterech metrów wysokości. Cechą charakterystyczną tego drzewka są duże, osiągające nawet trzydzieści centymetrów średnicy, kremowo-białe kwiaty o zapachu cytrynowym oraz błyszczące zimozielone liście około dwudziestu centymetrów długości. Cena tego konkretnego egzemplarza to około trzysta złotych. Jednym z moich ulubionych krzewów jest kalina japońska Kilimandżaro. Ten konkretny egzemplarz jest wyprowadzony w formie piennej. Średnica korony docelowa to jest około dwóch do trzech metrów. Cena tego konkretnego egzemplarza około sto pięćdziesiąt złotych. Cechą charakterystyczną naszej odmiany są białe baldachowate kwiatostany, które pojawiają się na naszym krzewie wczesną wiosną. Fajne jest również to, że późnym latem roślina ta kwitnie powtórnie. Kalina tej odmiany przepięknie przebarwia się na jesieni, uzyskując purpurowo-fioletowy kolor. Jedną z mniej wymagających bylin ogrodowych jest bodziszek rozany. Tworzy on efektowne kobierce, kwitnie na kolor fioletowo-niebieski. Zaczyna kwitnienie pod koniec maja i kończy z nastaniem pierwszych przymrozków. Jest on polecany dla ogrodników z mniejszym doświadczeniem. Cena tej konkretnej sadzonki to około siedemnaście złotych. Jesień to doskonały moment, żeby posadzić cebulę. Podziękują one nam za to wiosną, kiedy rozkwitną pięknymi kolorami. Pamiętajcie, że cebule są różnych rozmiarów. Należy je sadzić tą strefą korzeniową do dołu. Najlepiej, aby cebulę posadzić na trzy czterokrotność jej wysokości, tak żeby podczas wzrostu nie przechylały nam się te kwiaty. Czyli duże cebule, takie jak ta, sadzimy na około piętnaście centymetrów głębokości. To jest czosnek Globmaster. Mniejsze cebule narcyzów możemy sadzić na około siedem osiem centymetrów pod ziemią. Jeszcze mniejsze cebule, na przykład cybulice syberyjskie, sadzimy na głębokość około pięciu do sześciu centymetrów. Tulipany w zależności od wielkości cebul sadzimy na około siedem osiem centymetrów pod ziemię. Fajnie jest, jak cebulę grupujemy kolorystycznie, w jednym miejscu sadzimy ich kilka sztuk. Wtedy ten efekt kwitnących kwiatów w grupie jest naprawdę przepiękny. Ja tutaj dobrałem kolory białe, niebieskie i fioletowe, tak żeby one pasowały do ogólnego zarysu ogrodu. Typowo jesiennym akcentem ogrodu są wrzosy.
Ja tutaj zastosowałem je akurat w donicach. Chcemy tymi donicami z wrzosami przystroić nasze podniesione grządki. Piękne trójkolorowe wrzosy w mrozoodpornych donicach będą zdobiły nasz ogród do późnej zimy. Ostatnim etapem pracy przy metamorfozie naszego ogrodu jest rozłożenie darni rolowanej. W naszym konkretnym przypadku zastosujemy pod darń siatkę na krety, tak żeby w dłuższym użytkowaniu te urocze stworzenia nie robiły nam kopców i nie niszczyły trawnika. Wieczór nastał, zrobiło się ciemno, to już koniec pracy. Powstał przepiękny ogród z trawnikiem, podniesionymi rabatami, cebulami, akcentami jesiennymi oraz wieloma bylinami, krzewami i roślinami. Łączny koszt wszystkich materiałów potrzebnych do zbudowania tego ogrodu to około dziesięć tysięcy złotych. A jak wyszło? Zobaczcie i ocencie sami. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę. Ja się jeszcze biorę za podlewanie. Do zobaczenia.
Sponsorem odcinka jest Allegro.